W waszym życiu ciągła gra. Wasze życie zawodowe się toczy. Gracie z innymi ludźmi. Kto zarobi więcej, kto osiągnie większy sukces. Nie ma tu przyjaźni. Tak naprawdę nikt tutaj się nie lubi. Wy po prostu gracie. Ale jest jakaś inna sfera, na którą zwracacie swoją uwagę. Piękna sfera. Popatrzcie na tę tęczę. Okręt waszego życia płynie do tej sfery, waszej rodzinnej sfery. Praca po prostu jest, jaka jest, ale to rodzina jest waszą szczególną uwagą. Wasz dom, wasze dzieci, jeżeli posiadacie. Ta sfera ma być piękna, bezpieczna. Jeżeli w pracy jest egoizm, to tutaj altruizm. Piękna, bezpieczna sfera. Ale coś się wydarzy. Być może działania jakiegoś domownika, coś idzie niezgodnie z planem, niezgodnie z waszym oczekiwaniem. Popatrzcie, zerwana umowa miłosna. Jakiś punkt w tej umowie. Ktoś nie dotrzymał tutaj w waszym domu jakiejś obietnicy, jakiegoś działania nie wykonał. Brak obfitości, czegoś braknie wam tutaj. W waszym ogrodzie może coś macie kupić, coś zrobić, co wymaga jakichś środków finansowych, jest tutaj jakiś brak. Popatrzcie na to rozbicie, rozbicie jedności w waszej rodzinie. Nie działacie tutaj razem, ego bierze górę nad sercem. Panowie tutaj wolni, niezależni, nieugięci w decyzjach. Panowie tutaj działają pod prąd. Nie robią tego, co panie by chciały. Ale na dłuższą metę panowie tutaj się zmęczą, odpuszczą, nie mają sił. W końcu droga pod prąd to ogromna energia, panowie już nie mają tej energii.